Gdzie jest ten talerzyk? No taki talerzyk tutaj stał z jedzeniem. A co ja tu stróżuję w kuchni? Sobą się zajmuję. No, mówię ci, masz pełne ręce roboty.
W zmywarce.
Jak w zmywarce, jak on był pełny?
Babcia zjadła i wsadziła do zmywarki.
A co było na tym talerzyku? Sobą się zajmuj, Dżaneta.
To był talerzyk przecinka.
Co? Babcia zjadła psią puszkę? Ani słowa, oboje. Drogo cię to będzie kosztować, mamo. Oj, drogo.
Lizaczki.
Ja się nie dam szantażować, Dżaneta. Co ja miałam pytać? A, Irenka, gdzie ty ten dobry pasztet kupiłaś taki? Już nie pamiętam, mamo. Wyrzuciłam opakowanie. Jak nie pamiętasz, mamo? Mama ma nawet zniżki w tym sklepie, babciu. Ile? Stówka.
Paczka lizaczków. Albo dwie.
Na mojej krwawicy. Gdzie ten pasztet? Bo ci powiem tak ojcu na świeżą bułeczkę przesmaruję. Palce lizać, no. Mi się pomyliło, babciu. Ze sklepem zoologicznym przecinka. Dżaneta.